And war upon.
Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z grą Assassin's Creed Valhalla. Mamy nowy sezon, jak widać. Jest scenka związana z tym nowym sezonem.
Good. Eivor's here. Now we can settle this.
What seems to be troubling you?
This stick in the mud doesn't want to celebrate Ostara.
It's the equinox. The veil between our worlds will be dangerously thin. We need to prepare.
Why not both? Prepare for the equinox and celebrate Ostara. I see you've already started on the decorations.
<laughs> Of course we have. It's what we do. We've also organized some new events and brought back some favorites from Yule. <laughs>
All this noise and merriment will attract the spirits.
I will aid you in protecting the settlement, Alvis.
Good. Find me after dark. And before he explains the egg hunt to you, just know I was coerced.
Now then, there is much to do. Norvid will need your help decorating, and Maida might need some words of encouragement. She didn't take being crowned the May Queen very well.
That is a lot. And this egg hunt.
<laughs> Oh, it's already started. Speak with me when you are ready to start the hunt.
No dobrze, czyli mamy, mamy nowy event w grze. Święto Ostara. A, zakończy się niedługo zresztą. To święto. Polowanie na pisanki. Dobrze, moi drodzy, to może w tym odcinku byśmy trochę się zajęli właśnie tym eventem. Zachęcam was do łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie też swoich znajomych do pisania komentarzy, do subowania kanału, bo gdy uzbieramy cztery tysiące subików, to pojawi się nowy, fajny, ciekawy konkurs z ciekawymi, atrakcyjnymi nagrodami. No co? Jedziemy! Zobaczmy te zadania, jakie to są. Polowanie na pisanki, porozmawianie z Alwinem.
Alwyn, you mentioned something about an egg hunt.
<laughs> I did indeed. But it will be much more than a simple search for eggs. This will require a sound mind and a keen eye.
This seems like an activity for children.
It is. That's why I made it extra challenging. <laughs> I had Olvis write the clues as riddles and made sure to hide the eggs in difficult-to-find areas. <laughs> Here is your first clue to start the hunt.
Pisanki ukryte, czas ruszać na łowy, ten nie odnajdzie, kto użyje głowy. Przy sześciu z nich wskazówki pomogą, kolejnych dziewięć odnajdź własną drogą. A gdy już znajdziesz piętnaście jaj, wróć do Alwina i mu je daj. Okej, okay, gdzie są te pisanki? I tu jeszcze inne zadania. Te inne, ale też są wpisane w
There should be some eggs around here.
We've brought back the fist fighting tournament.
ten event.
Good. It's been too long.
O!
Any changes from last time?
We have added new rules to make it more challenging. After each round you win, you will earn tokens. You can leave with those tokens or bet them on your next fight and earn even more.
To może być ciekawe.
And if I should lose that next fight?
Then you leave with nothing. The greater the risk, the more the reward.
I see now how it's more challenging.
Ready to fight?
To spróbujemy.
I am.
God grant me strength!
Mhm. Tak, przepraszam. Głupi skrót klawiszowy się wcisnął. Okej.
Good Lord! Why the fuss?
To chyba wygraliśmy.
Are you ready for the next round?
I'm ready.
Okej. Kolejna wygrana. To co, próbujemy dalej. Ale widać, że jest coraz trudniej.
Are you ready for the next round?
I'm ready.
Mm. Kurde. Kontruje wszystkie moje ataki praktycznie. Niedobrze, nawet nie wiem jak go skontrować.
Some kind of trouble?
Aha. Mamy coraz mniej zdrowia.
To się odnowiło, okej.
Are you ready for the next round?
Próbujemy.
Yes, I'm ready.
Kurde. Ło. Jakiś akrobata się nam trafił teraz. Mhm. No to jest chatka prostszy od tamtego, albo ja się nauczyłem trochę lepiej walczyć. I następny.
Are you ready for the next round?
Yes, I'm ready.
Ło. Teraz bardziej pijani jesteśmy. Mhm. Teraz łatwiej unikać naszych ciosów, jesteśmy pijani. Kurde. No, udało się. Jest coraz trudniej. A Eivor coraz bardziej pijana. <laughs>
Are you ready for the next round?
Yes, I'm ready.
Aj. Mhm. Kurde, unika. No. Ciekawe, ile tych rund jeszcze będzie. Okej.
Are you ready for the next round?
Okay.
Yes, I'm ready.
O, już jest dla nas wyzwaniem. Kurde, nie, nie wiem, czy dwa wygramy. Jest wytrzymały bardzo.
Eee... Hmm, chyba podziękuję już. Coś czuję, że więcej rund nie ogarniemy. Ledwo stoję na nogach.
Are you ready for the next round?
Poddaj się, zachowaj żetony.
I will end here.
Ledwo chodzi.
Playing it safe. Here are your tokens.
Dobra, zobaczmy jakieś inne questy, które mamy tutaj w pobliżu.
Always the same, isn't it?
Wyzwania łucznicze. O. Może być ciekawie.
What is all this?
You shoot as many spinning targets as you can, as quick as you can. Care to give it a go?
No.
Put a bow in my hand.
Mhm.
Take a moment to center yourself and then go. Freya's love, incredible shooting. By Odin's eye, you shoot well. You make this look easy.
Ciekawe, ile punktów uzbieramy.
And then I bet on you to win this.
You make your ancestors proud.
A, jedno pudło.
You're half the way there, Eivor. Freya's love, incredible shooting. You make this look easy. By Odin's eye, you shoot well.
A jejku. Jest też różna punktacja. Ja dopiero teraz zajarzyłem, że za różne kolory jest różna punktacja.
Time's almost up. Not bad, but I'm sure you can do better. Try again if you like.
dziewięćset czterdzieści. Nie wiem, czy to jest mało, dużo. Widocznie nie za dużo. Moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie waszych znajomych do subowania tego kanału, bo gdy uzbieramy cztery tysiące subików, to pojawi się nowy, ciekawy, fajny konkurs z ciekawymi nagrodami, więc warto. No i widzimy się w kolejnym odcinku. To siema!